Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj mamy cykl Kim oni są i porozmawiamy sobie o firmie globalnej, o firmie, która wywodzi się, no właśnie, o tym się za chwilę dowiemy, skąd ona się wywodzi, ale prowadzi w Polsce bardzo szeroko zakrojone działania i to na kilku różnych frontach. Tą firmę na pewno znacie albo ocieracie się o nią wtedy, kiedy przechodzicie przez różnego typu budynki biurowe i nie tylko. No i kto to jest? To jest firma ISS. A porozmawiamy sobie z Karoliną Whilde, która nam opowie o swojej firmie. Cześć Karolina.
Cześć, dzień dobry.
Słuchaj, to żebyśmy tak dopełnili pełnych formalności, powiedz mi, jaką ty rolę w ISS-ie pełnisz?
W ISS jestem country managerem, czyli opiekuję się albo może nie opiekuję, ale upewniam się, że moi ludzie mają wszystko, czego im potrzeba, żeby dostarczali serwisy do naszych klientów.
No właśnie, powiedziałaś, dostarczali serwisy. Wy tych serwisów trochę macie. Ja tak specjalnie już zagaiłem do tego, że waszą firmę się zna, mimo tego, że wiele ludzi może was nie rozpoznawać tak od razu, ale de facto robicie kawał roboty i to nie tylko u nas w Polsce, ale oczywiście też i znacznie szerzej. Natomiast zanim dojdziemy do tych konkretnych serwisów, to powiedz mi taki rys historyczny. Skąd się wziął pomysł na ISS? Skąd ta firma jest?
To bardzo trudne pytanie. ISS jest firmą duńską, czyli taki heritage skandynawski. Teraz jestem zdecydowanie testowana. Ponad 120 lat temu, w 1901 roku powstaliśmy właśnie w Kopenhadze i generalnie firma się wywodzi z serwisów security ochroniarskich. Natomiast przez lata przekształcała się w taką organizację, która dostarcza zintegrowane usługi serwisowe. I tak wywodzimy się z dosyć niewielkiego kraju, jakim jest Dania, natomiast jesteśmy jak najbardziej firmą globalną. Jest nas prawie 400 tysięcy ludzi, placemakerów na całym świecie w ponad 35 krajach, więc jesteśmy w tej grupie 40 największych firm na całym świecie.
Wywodzi się firma z Danii, 1901 rok, to już niesamowita historia, ponad 120-letnia. Niewiele tego typu podmiotów pewnie możemy znaleźć w ogóle globalnie, które mogłyby się szczycić tak długą swoją historią. Powiedziałaś kilkadziesiąt krajów. My jesteśmy w Polsce. W Polsce, ale ty odpowiadasz nie tylko za Polskę, ale nieco szerszy obszar.
Dokładnie, Polskę i kraje bałtyckie. Natomiast w Polsce jesteśmy od prawie 30 lat. W przyszłym roku będziemy mieli naszą 30. rocznicę właśnie dostarczania serwisów. W Polsce jest nas trochę ponad 2000, więc również duży, prężnie działający zespół.
No to wejdźmy w te serwisy. Powiedziałeś, że wszystko zaczęło się od usług ochroniarskich, ale wy jesteście bardziej znani z nieco innych usług tutaj w kraju nad Wisłą.
To prawda, więc tak, mówiłam o zintegrowanych usługach serwisowych w budynkach i tak jak mówiłeś, w budynkach szeroko pojętych, nie tylko w budynkach biurowych, ale również i w fabrykach, i w centrach logistycznych, i w szeroko, szeroko pojętych powierzchniach. Jeżeli chodzi o same serwisy, to tak, staramy się je integrować i dostarczać je jednym spójnym zespołem. Są to serwisy typu właśnie usługi czystości, sprzątania, usługi workplace experience, usługi techniczne, usługi projektowe, tak zwane design and build, czyli fit out dla naszych klientów, recepcyjne i generalnie wszystkie serwisy, które pomagają naszym klientom czuć się dobrze w biurach, w których oni pracują.
A gdybyś miała tak spojrzeć na ten portfel usług, które chociażby tutaj w Polsce świadczycie, czy któreś z nich są bardziej dominujące? W sensie, czy na przykład te recepcyjne, czy te związane z utrzymaniem czystości, czy też być może z innymi jakimiś pracami?
Myślę, że technika i usługi czystości to są nasze główne linie serwisowe, natomiast my jesteśmy taką organizacją key accounts, czyli koncentrujemy się na klientach, którym zależy na zintegrowaniu tych usług i staramy się, żeby oni mieli benefity z tego, że wszystkie te usługi są dostarczane przez jeden zespół w jednym budynku.
A dotknijmy w takim razie waszych relacji z waszymi klientami. Czy to jest tak, że każdy rynek żyje swoim życiem i generalnie skupiacie się na przykład ty na Polsce i na krajach bałtyckich, żeby tutaj rozwijać swoją obecność? Czy być może jest tak, że kiedy łapiecie, w cudzysłowie oczywiście, dobre relacje z jakimś podmiotem globalnym, to wtedy te wasze usługi są odzwierciedlane również w kolejnych krajach, gdzie wy też jesteście obecni?
Jak najbardziej jesteśmy organizacją globalną i jednym z takich benefitów, które my oferujemy naszym klientom, to to, że możemy te serwisy dostarczyć w ich W praktycznie wszystkich lokalizacjach globalnych, więc takich globalnych klientów mamy wielu. Ja się w ogóle wywodzę przed przeprowadzką do Polski, pracowałam właśnie w naszym dziale Global Key Accounts, która się takimi kontraktami zajmowała. Natomiast jak najbardziej współpracujemy ze sobą między państwami. Polska jest w takim regionie Northern Europe and UK and I. Rynki generalnie, jeżeli chodzi o facilities management, są w różnych poziomach maturity i my bardzo często wymieniamy się takimi best practice czy jakimiś innowacjami, które my tutaj w Polsce wymyślamy, czy to nasi koledzy z innych krajów, i ten przekaz wiedzy jest bardzo płynny i bardzo, bardzo pomocny. Dla przykładu ISS jako firma globalna opiekuje się 20 z 30 największych banków na świecie. Więc ten know-how, który jest w tym konkretnym segmencie, jest bardzo pomocny nam, gdzie my w tym momencie ten serwis rozwijamy.
Pracując dla takich ważnych instytucji jak banki, musicie spełniać jakieś konkretne wymogi, czy łatwo jest się dostać jako kontraktor dla banków?
Myślę, że <laughs> łatwo się jest nigdy, nigdzie dostać. Natomiast oczywiście pracując z bankami, my bardzo dobrze rozumiemy ich potrzeby, jeżeli chodzi o na przykład zarządzanie ryzykiem. Więc te relacje, które mamy i to doświadczenie, które zdobywamy właśnie podczas pracy z tymi klientami bankowymi, pomaga nam w pozyskiwaniu nowych klientów.
Powiedziałaś, że wcześniej pracowałaś w dziale Global Accounts. To ten dział się mieści w Danii czy gdzieś indziej?
No to jest sama nazwa wskazuje, że jest to dział globalny, natomiast tak, ja akurat klient, którym ja się opiekowałam, miał headquarters w Danii, więc byłam w Kopenhadze.
Byłem tam kiedyś, bardzo mi się podoba to miasto, szczerze mówiąc, tak z turystycznego czysto punktu widzenia. Z tego co pamiętam, strasznie drogie jedzenie tylko tam w restauracjach różnych, ale bardzo przyjemne wspomnienia z tego miasta.
Tam generalnie jest wszystko drogie, <laughs> także.
Skandynawia, tak? Z jednej strony mamy ten wysoki poziom kosztów, ale z drugiej strony ten styl życia, bycia i takich relacji międzyludzkich, tych socjalnych, który jest tam na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Dokładnie.
Rozumiem, że to też się przekłada jakoś na wartości, które macie u siebie wewnątrz organizacji.
Zdecydowanie, zdecydowanie Dania i w ogóle Skandynawia jest takim krajem, które bardzo sobie ceni ten element social equality. I to jest w ogóle jedna z rzeczy, dla której ja tak lubię pracować dla ISS, właśnie ten element takiej opieki nad człowiekiem i takiego właśnie social care. Więc ten element ludzki jest dla nas bardzo ważny. Czy to no, pracujemy w takim w takim industry, gdzie zatrudniamy dużo pracowników serwisowych i bardzo nam zależy na tym, żeby naszym ludziom żyło się godnie, więc mamy mnóstwo takich inicjatyw typu na przykład Living Wage, gdzie zależy nam, żeby ta płaca, którą my dajemy naszym pracownikom, nie była tylko standardową national minimum wage, ale żeby to było living wage, czyli tak godne wynagrodzenie, żeby ludziom żyło się dobrze. Z drugiej strony również bardzo inwestujemy w social mobility, czyli rozwój ludzi, taką ścieżkę kariery, nie wiem, zaczynając od osoby sprzątającej przez przechodzenie do superwizji, do recepcji, potem do office managera. Mamy wiele takich przykładów, gdzie inwestujemy w ten rozwój człowieka. Trzecim takim przykładem jest wszystkie inicjatywy związane z aktywizacją ludzi z niepełnosprawnościami. Tutaj też się koncentrujemy, ponad 10% naszej kadry to ludzie właśnie z niepełnosprawnościami i bardzo nam zależy na tym, żeby kreować właśnie takie środowisko dla nich, żeby też im się dobrze pracowało.
No to od Was można by się uczyć, bo to 10% uzyskać osób z niepełnosprawnościami w ramach jednej organizacji to wcale nie jest codzienność, bym powiedział, w naszych biznesowych realiach. A wasza firma jest bardziej kobiecą firmą, męską firmą, czy macie to tak w 50% zrównoważone?
Mamy to zrównoważone. Ja w ogóle jestem, bardzo fajny punkt poruszasz, bo ja jestem takim, nie wiem, jak się mówi chair po polsku, chair of the gender balance, takim Employee Resource Group, który mamy globalnie u nas w organizacji, więc ten element równości płci jest dla mnie bardzo ważny. I myślę, że generalnie taki cognitive diversity, jeżeli chodzi o firmę, jest niesamowicie ważny. Bez względu na to, czy to jest płeć, czy to jest pochodzenie, czy to jest background, czy to jest kolor skóry, czy wyznania, bo im bardziej się różnimy w zespole, tym więcej punktów widzenia, tym więcej różnorodności, tym lepsze są decyzje, które podejmujemy. Jeżeli chodzi o samą płeć, w ISS Polska 50 na 50, jeżeli chodzi o całą organizację i również jeżeli chodzi o nasz zespół Country Leadership Team minus one, czyli ten Extended Leadership Team, również mamy 50 na 50.
Tak słuchając o tej różnorodności, dochodzę do takiego przemyślenia, że to pewnie też Wam się przydaje przy relacjach z Waszymi klientami, tak? No bo mając tak dobrze zróżnicowane środowisko wewnętrzne, też rozumiecie środowiska, w których pracujecie.
Zdecydowanie i to jest taki temat, który my bardzo często teraz dyskutujemy z naszymi klientami, czy to klientami aktualnymi, czy to klientami potencjalnymi, bo ten element S w ESG jest coraz ważniejszy, coraz bardziej istotny. I dla mnie w ogóle element diversity to jest right thing to do. Natomiast również z punktu widzenia klienta to jest ogromny competitive advantage dla nas.
No zdecydowanie, zdecydowanie. Wróćmy na chwileczkę do tej waszej bazy klienckiej. Wspomniałaś już o bankach, że pracujecie dla banków. Jakie inne wiodące branże są w tym waszym koszyku takich najczęstszych biznesowych relacji?
Generalnie jako ISS globalnie my mamy taką strategię One ISS, która polega na segmentacji właśnie jeżeli chodzi o industries, bardziej niż geograficznie. Więc koncentrujemy się tutaj w Polsce na takich czterech głównych segmentach, które są priorytetowe dla nas. Professional Services and IT, czyli tutaj właśnie znajdują się szeroko rozumiane firmy głównie office-based, czyli właśnie banki, czy towarzystwa ubezpieczeniowe, czy firmy technologiczne i czy business services centers, które również są naszymi klientami. Drugi segment to industry, czyli szeroko pojęte fabryki, czy to fabryki produktów, czy to fabryki produktów spożywczych, więc szeroko pojęty segment industry. Trzeci to logistyka, czyli centra logistyczne, a czwarty to real estate, czyli budynki, które są multi-tenanted, a my współpracujemy z zarządcą takich nieruchomości, żeby dostarczyć serwisy nie tylko dla tenantów w piętrach, tylko również common space.
No tutaj właśnie wasze służby można znaleźć na terenie budynku, w którym my dzisiaj się znajdujemy. Codziennie się mijam akurat w korytarzach z waszymi pracownikami. Wspomniałaś o branży tych usług profesjonalnych, centrach usług wspólnych. Wy też macie Centrum Usług Wspólnych i też zlokalizowane w Polsce.
To prawda, to prawda. My w zasadzie mamy dwa biura w Polsce, więc ISS globalnie podjęło decyzję w 2020 roku, żeby otworzyć takie nasze secondary HQ właśnie w Warszawie, więc to jest super i dla nas z punktu widzenia właśnie przekazu tej wiedzy, ale również dla naszych klientów.
A drugie mamy w Gdańsku i to jest takie właśnie typowe Shared Service Center, gdzie koncentrujemy się na dostarczaniu usług finansowych do naszych krajów poza Polską.
Ta dywersyfikacja pomiędzy Warszawą a Gdańskiem wynikała z czegoś? Od zawsze chcieliście mieć więcej niż jedno centrum? Czy być może tak po prostu się wydarzyło?
Myślę, że to było planowane i było w strategii. Te biura różnią się od siebie tym, że właśnie Gdańsk typowo koncentruje się na usługach finansowych, natomiast biuro w Warszawie jest częścią naszego HQ, więc struktury, które mamy w Kopenhadze, są, albo struktury, które mamy w Warszawie, są częścią struktur, które mamy w Kopenhadze, więc myślę, że ten distinction był potrzebny z tego powodu.
O Gdańsku się mówi, że to najlepsza destynacja work-life balance w Polsce.
Jeszcze nie miałam okazji być znowu w Gdańsku po powrocie do Polski, więc chętnie się tam wybiorę.
To czas najwyższy, jak najbardziej. Fajny budynek sobie tam wybraliście, także myślę, że też w ogóle pod kątem zieloności budynku on tam spełnia spore wyśrubowane normy. A jak wygląda u Was patrzenie na te kwestie ESG?
No, zdecydowanie patrzymy bardzo uważnie, oczywiście nie tylko dlatego, że się tego od nas oczekuje, jak każdego zrównoważonego biznesu in today's world. Natomiast tak, jeżeli chodzi o nasze biura, jak najbardziej nie tylko ten element z punktu widzenia environmental sustainability, bo tutaj współpracujemy czy to z naszymi landlordami, czy podczas naszych fit-outów upewniamy się, że te rozwiązania są bardzo ekologiczne, ale również z punktu widzenia właśnie tego socjalnego. Dla przykładu podam, że oba nasze budynki w Warszawie i w Gdańsku mają ten platynowy standard Mobility Mojo, czyli są to biura, które są the most accessible w tym kontekście, więc właśnie bardzo nam zależy na tym, że bez względu na to właśnie, jakie człowiek ma abilities, jest w stanie pracować tak jak każdy inny w naszym biurze i z tego jesteśmy naprawdę dumni.
No i tym samym wróciliśmy do tego dbania o różnorodność zespołową, prawda, żeby się każdemu dobrze pracowało. Słuchaj, bardzo dziękuję. Dużo usłyszeliśmy dzisiaj o historii firmy, o tym, gdzie wy jesteście obecni, kogo zatrudniacie, jaki macie nawet profil pracowników, jak to jest mocno różnorodne i gdzie macie swoje lokalizacje tutaj w Polsce. Gdyby ktoś chciał znaleźć więcej informacji na temat tego, kim jesteście w ISS, co wy na co dzień robicie, to gdzie byś taką osobę odesłała?
No pewnie szeroko wszystkim znany LinkedIn. Mamy też swoją stronę internetową, także zapraszam przez social media i internet.
To ja już zadbam o to w takim razie, żebyśmy do opisu dzisiejszego odcinka załączyli odpowiednie linki, żeby można było Was łatwo znaleźć, a za dzisiejszą rozmowę Ci bardzo dziękuję.
Super. Ja również dziękuję za rozmowę i za zaproszenie.